Cześć, z tej strony Urgot. To już koniec specjali, ale mamy dla Was jeszcze jeden taki malutki na sam koniec. Otóż założyliśmy dzisiaj klinikowego Snapchata. Tak wiem, sporo z Was może korzystać ze Snapchata, ja osobiście w życiu tego nie używałem. Od czasu do czasu będziemy tam wrzucać różne takie pierdoły dosłownie związane z kliniką. Będą go prowadzić właśnie dr Edmund, dr Sud i ja. Jeżeli chcecie mieć co robić przez 2 sekundy dziennie, czyli obejrzeć jedno zdjęcie, to zapraszam serdecznie, możecie dodawać. Tutaj się powinna pojawić nazwa w tym momencie. I jeszcze raz dzięki wielkie. Mam nadzieję, że wszystkie specjale Wam się podobały. Sporo włożyliśmy w to pracy i zwłaszcza w piosenkę Trzymacie Damage. I a propos, jeszcze w tę niedzielę będzie zwykły odcinek kliniki, ale będą tam pewne wstawki dodatkowe i to można uznać jednak za jakąś część specjalu, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. No, to jeszcze raz to było na tyle. Dzięki wielkie. No i grajcie bez bólu dupy. Cześć.